Cześć, tu Wojtek z kanału Finansowy Excel. W tym filmie pokażę Ci bardzo ciekawy przykład praktycznego zastosowania VBA w Excelu. Ale co najciekawsze, Ty nie musisz znać programowania VBA. Pokażę Ci, jak kod, który znalazłem w internecie, można wkleić do arkusza i swobodnie używać notatnika. Film oparłem na filmie pana z New Delhi, który prowadzi kanał PK An Excel Expert. Bardzo ciekawe filmy, szczególnie pod względem możliwości Excela w obszarze dashboardów. Link do filmu oryginału będzie w opisie mojego filmu. W moim filmie dokonałem kilku zmian w porównaniu z filmem oryginalnym. Wprowadziłem kolumnę planowy termin wykonania zadania oraz nieznacznie zmieniłem kod VBA. Przejdziemy teraz do przykładu. Wpisuję jakieś zadanie. Zadanie A. Pojawia mi się tutaj od razu, że to jest zadanie pierwsze. Tu mam planowy termin wykonania zadania i co mi się pojawiło od razu? Status. Zobacz. Właśnie tu jest działanie makra. Zobacz. Wypełniłem do końca i pojawiły mi się wszędzie do zaznaczenia checkboxy. Gdy zaznaczę checkbox, zadanie przybiera kolor niebieski oraz zostaje przekreślone. Zobacz, jak checkbox został zrobiony. Formatuj format i weźmiemy sobie, przekierunkujemy na razie z pozycji E4 na G. I zobacz, gdy zaznaczony jest, jest prawda. Gdy nie jest zaznaczony, jest fałsz. Widzisz? Prawda, fałsz. On jest ukryty w tym polu E4 pod naszymi danymi. To też wykorzystamy w naszym makrze. Powrócimy. Formatuj format do E4. OK. Zobacz, zadanie zostało wykonane. Zadanie nie zostało wykonane. O ile status i checkbox jest zrobione za pomocą makra, to zaznaczanie na niebiesko czcionki oraz skreślenie jest zrobione za pomocą formatowania warunkowego. Film o formatowaniu warunkowym również jest dostępny na moim kanale. Będzie w opisie. To jest pierwsza część zadania formatowania warunkowego, a drugie zrobimy wtedy, kiedy planowany termin wykonania zadania został już przeterminowany, a status jest niewykonany. Zadanie niewykonane. Na przykład dzisiaj mamy 21 grudnia, czyli zobaczymy sobie, wpiszemy datę planowej wykonania 20 grudnia Czyli termin już jest przekroczony, zobacz. Widzisz, na czerwono został tekst zaznaczony. I w ten sposób będziemy musieli to zrobić. Przejdźmy do dzieła. Ja sobie skopiuję nagłówki. Liczba początkowa, weźmiemy nazwę zadania trochę większą. Termin dłuższy. Termin wykonania zadania, zobaczmy na jeszcze troszeczkę dłuższy, żeby się mieściło. I status. OK. To będzie nasz obszar działania. Co musimy teraz zrobić? Chcemy, żeby tylko ten obszar był zaznaczony w Excelu, czyli klikamy na kolumnę F, zaznaczamy Ctrl Shift strzałka w prawo i zaznaczone mamy do końca. Myszką klikamy prawą, ukryj. Mamy pierwszą część ukrytą i teraz chcemy do 53 wiersza. Zaznaczamy Ctrl Shift strzałka w dół i mamy do końca zaznaczone. Znowu prawy klawisz myszki, ukryj. OK, mamy pierwszą część zadania zrobioną. Zobacz. Teraz sobie zaznaczymy tutaj nasze linie, żeby były widoczne. Zaznaczymy sobie. Mamy. Troszeczkę powiększymy je do 25 powiedzmy. I OK. Powiedziałem Ci, że nie będziesz musiał znać języka VBA, żeby zrobić ten notatnik menadżerski. Może już zmienimy jeszcze nazwę. Notatnik. Notatnik. OK. Na początku chcemy, żeby nam numerowało automatycznie zadania. Czyli możemy to zrobić na kilka sposobów. Możemy zrobić na przykład za pomocą sekwencji, ale nie każdy ma nowego Excela, dlatego zrobimy to za pomocą funkcji, którą każdy ma. Czyli równa się, jeżeli B3 jest większe, mniejsze, większe od znaku pustego, czyli coś tu jest, wpisaliśmy nazwę zadania, to pokazuj liczbę porządkową, czyli zastosujemy tu funkcję wiersz i zobacz, odwołanie do komórki B3 zrobimy.
Możemy do C3, D3, E3, wszystko jedno. I zobacz, co my otrzymujemy z tej formuły. Naciśniemy sobie F9, żeby podejrzeć 3. To znaczy, że mamy tutaj trzy wiersze. Raz, dwa, trzy. Żeby tu była liczba początkowa 1, musimy oczywiście Ctrl Z odjąć 2. Bo mamy dwie pozycje przed liczbą porządkową właściwą, która nas interesuje. Jeżeli puste, to puste. OK. I mamy. Dobrze, mamy tutaj, przejedziemy teraz do końca, do 53 wiersza. OK. Piszemy nazwę zadania. Zadanie pierwsze. I mamy. Powiększymy jeszcze Ctrl A. W tabeli sobie zwiększymy do 14 czcionkę. Wypośrodkujemy sobie liczbę porządkową i OK. Mamy pierwszą część naszego zadania. Teraz wkleimy makro. Kod makra mamy w notatniku i Ty też go otrzymasz razem z tym filmem. Będzie w plikach excelowskich albo wkleję też również w opisie. Ten kod umieścimy następnie w makrze naszego notatnika VBA w Excelu. Do VBA wchodzimy przez dewelopera albo skrót Alt F11. Ja wejdę przez dewelopera. Klikamy Developer, Visual Basic albo przez Alt F11. I zobacz, mamy tu dwie zakładki, taki General i deklaracje. Tu, ponieważ są to zdarzenia, musimy zaznaczyć, kliknąć dwa razy na arkusz pierwszy i zaznaczyć Worksheet. Domyślnie mamy Worksheet Selection Change. Nas interesuje nie Selection Change, tylko Change, sama zmiana. Czyli nas interesuje ta pierwsza część komendy. Mamy. Teraz musimy tu skopiować nic, tylko skopiować musimy nasz kod. Klikamy jeszcze EndSub, żeby było, pamiętaj, żeby było jedno EndSub. Jak uruchomisz zdarzenie, EndSub pojawi się automatycznie na końcu. W komendzie też masz EndSub. Tu musi być tylko jedno EndSub. Zamknięcie całej komendy. OK. I mamy. Co teraz jest najważniejsze? Najważniejsze, żebyśmy zapisali nasz projekt VBA w formacie VBA, czyli z możliwością odczytu makr. Czyli save.
Notatnik VBA w dogodnej dla nas lokalizacji, ale uwaga, musimy mieć w tym miejscu zaznaczone nie skoroszyt programu Excel, ale skoroszyt programu Excel z obsługą makr. To jest podstawa zapisu wszystkich plików VBA z obsługą makr. Musimy mieć skoroszyt z programów z obsługą makr. I zapisujemy w folderze, który chcemy umieścić nasze makro VBA. Zobacz, zmieni nam się taka ikonka Excela. Już teraz mamy troszeczkę inną. Powiększymy sobie troszeczkę. I zobacz, wykasuję to zadanie, wpiszę zadanie pierwsze. Za pierwsze. Po wpisaniu nazwy zadania VBA uruchomią nam poprzez zdarzenia nasz checkbox. Zadanie drugie. Drugie. Też pojawił się checkbox uruchomiony przez tak zwaną obsługę zdarzeń makr. Mamy pierwszą część zadania wykonane. Wklejone makro. Teraz musimy odpowiednio ubrać nasze zadania poprzez formatowanie warunkowe. Pierwszym naszym zadaniem będzie, jeżeli wpiszemy tutaj status, zakreślimy, czy checkbox będzie zaznaczony, czyli prawda, będziemy chcieli, żeby ten wiersz został przekreślony, zadanie zostało po prostu wykonane. Zgodnie z regułą formatowania warunkowego musimy zaznaczyć cały obszar, który chcemy sformatować, czyli Shift, strzałka w bok, strzałka w dół i zaznaczamy cały obszar formatowania. Równa się E3. Co to oznacza? Równa się E3 to znaczy, że zaznaczyliśmy checkbox i checkbox równa się prawda. Musimy odpowiednio, nie będę Ci mówił już dlaczego, bo to jest na moim kanale. Musimy zablokować sobie kolumny, bo będziemy się przesuwali, chcemy zaznaczyć cały wiersz, czyli musimy kolumny zablokować, a będziemy przesuwali się w dół, czyli wiersze muszą być odblokowane. Formatowanie Czcionka pogrubiona. Chcemy ją widzieć przekreśloną. Zadanie zostało wykonane. Możemy jeszcze kolor zrobić niebieski, tak mieliśmy w przykładzie, i przekreślenie. Ok, to wszystko. Sprawdzimy. Zobacz, mamy. Widzisz? 2021 01 023 i tutaj napiszemy 24 01 2021. Ok, zobaczymy, czy nam się całość przekreśli. Całość nam się przekreśliła. Ok, pierwszą część mamy zadania formatowania warunkowego. Drugie formatowanie warunkowe będzie trochę trudniejsze. Dlaczego? Dlatego, że przedstawimy aż 5 kryteriów muszą być spełnione. W drugim formatowaniu warunkowym chcemy uzyskać efekt, że jeżeli termin zostanie przekroczony, czyli planowane zadanie nie zostanie wykonane, tekst zostanie podkreślony, zakreślony na czerwono, wyboldowany, a cały wiersz dodatkowo na żółto. Idziemy do formatowania warunkowego, musimy napisać formułę. Formułę klikamy na końcu i zastosujemy tutaj funkcję oraz oczywiście. Oraz równa się oraz. Funkcję oraz wszystkie argumenty muszą być spełnione. Chcemy, żeby zadanie A3 było wypełnione, wtedy możemy działać dalej, czyli możemy sprawdzać, czy termin został przekroczony, czy nie. Oraz komórka A3, odnosimy się do aktywnej komórki, zawsze pamiętaj o tym, to też było na moim filmie. A3 jest większe lub równe znakowi pustemu. Blokujemy A3, ale kolumnę oczywiście tylko. Kolumnę, nie wiersz oczywiście. A blokujemy. I teraz następnym argumentem chcemy, żeby status nie był zaznaczony, czyli komórka E3 równa się fałsz. Pokazywałem Ci, że jak jest zaznaczona komórka status, to jest prawda, jak odznaczono, to jest fałsz. Nie chcemy, żeby zadanie było zaznaczone, czyli zostało wykonane.
Zaznaczamy oczywiście, blokujemy kolumnę tylko. Drugi argument mamy. Trzecim argumentem będzie, że zadanie planowe zostało wykonane. Mamy termin podania zadania. Mamy podany termin planowego wykonania zadania, czyli komórka C3 jest większe lub równe od pustego ciągu, co oznacza, że mamy jakąś datę określoną. Blokujemy kolumnę. Następnym argumentem, który zrobimy, to jest, że planowany termin wykonania zadania został już przekroczony. Zastosujemy tę funkcję dziś, która nie ma argumentów. Czyli komórka C3 ponownie blokujemy. C3 jest mniejsza, czyli termin już minął, od dzisiaj. Bez argumentu funkcja. I ostatnim, piątym argumentem naszym kryterium to jest termin wykonania zadania jest puste. Czyli D3 komórka równa się puste. Nie mamy wykonanego zadania. Blokujemy D3. OK. Mamy całość. Mamy tak. Funkcję oraz i 5 kryteriów. A3 jest komórką niepustą, czyli jest wpisana liczba porządkowa, co jest związane z, że mamy określoną nazwę zadania. Następnie E3 równa się fałsz, to znaczy, że status, checkbox statusu jest niezaznaczony, czyli zadanie nie zostało jeszcze wykonane. Jak zadanie zostałoby wykonane, pamiętasz, że klikaliśmy checkbox i pojawiała się prawda. D3 jest komórką pustą, to znaczy, że zadania jeszcze nie wykonano. I C3, czyli planowany termin wykonania zadania, jest mniejszy niż dziś, co oznacza, że dzisiaj to zadanie już jest przeterminowane. I C3 ma wpisaną określoną datę wykonania. Mamy naszą formułę. Teraz sformatujemy to jak chcemy, czyli zaznaczymy wypełnienie na żółto, czcionkę na pogrubioną i kolor czerwony. Ok, taki efekt chcemy uzyskać. To jest nasz podgląd tego naszego formatu. Zaznaczamy. OK.
I mamy dwa formaty warunkowe nałożone na nasze makro. Pierwszym to jest formuła, mówi nam, że jeżeli checkboxy wbudowane w kolumnie E są zaznaczone, skreślaj cały wiersz jako zadanie wykonane. I drugi warunek, o którym mówiliśmy, oparty na funkcji oraz i pięciu kryteriach, wskazuje nam, czy zadanie zostało przeterminowane. Jeżeli zostało przeterminowane, zaznacza to zadanie na kolor czerwony i żółte tło dla całego wiersza. Zastosuj, bądź OK. I sprawdzimy zaraz. Piszemy zadanie pierwsze, zadanie A. Pojawia nam się checkbox i pojawia nam się liczba porządkowa, planowany termin. I planowany termin to jest 21 rok, grudzień 25. Zadanie nie zostało przeterminowane. Wpiszemy, że zadanie zostało już wykonane, czyli wpiszemy 22, 12, 2021. Zostało wykonane i status przekreślone zadanie zostało, czyli wykonane. Wpiszemy zadanie drugie, zadanie B. Planowany termin dzisiaj jest 22, zobacz. Piszemy do 20 mieliśmy wykonać. Zobacz, na żółto nam się podkreśliło całe zadanie, widzisz? Gdy zadanie zostanie wykonane, na przykład wykonamy je dzisiaj, mamy już powrót do naszego wzorca, że zadanie zostało wykonane. Oczywiście możemy tutaj ująć szereg form, nałożyć szereg formatowań warunkowych. O formatowaniach warunkowych mówiłem Ci w moich dwóch filmach i tam szczegółowo również omawiałem termin na przykład zaznaczania przeterminowanego zadania. Możesz tutaj nałożyć na przykład dodatkowo formatkę na zbliżający się termin wykonania zadania, na przykład, że od dzisiaj do 7 dni. Na przykład chcesz zwrócić uwagę, że masz tylko tydzień na wykonanie zadania jeszcze, więc zaznaczasz na przykład przez formatowanie warunkowe to zadanie na kolor na przykład jasny czerwony. Pokazałem Ci w tym filmie proste makro które możesz zastosować, nie znając przy tym języka VBA. Możesz z sieci jakiś makro skopiować i wkleić sobie do arkusza w ten sposób, jak ja to zrobiłem. Dodatkowo możesz rozbudować swój model oczywiście o dodatkowe funkcjonalności określone przez Ciebie. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, daj lajka i proszę Cię o udostępnienie go przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Pamiętaj, w każdy wtorek i czwartek nowy film. Subskrybuj mój kanał, a na bieżąco będziesz informowany o moich nowych filmach.